Siema, siema, jesteśmy dzisiaj w naszym salonie, oczywiście na Trakcie Brzeskim 35 w Warszawie. I dzisiaj kolejny gadżet z tych takich designerskich i przydatnych, bo to jest oczywiście torba na bak, tak zwany tank bag. Oprócz tego, że ma się nam przydać do przewożenia jakichś rzeczy potrzebnych, portfel, telefon i tak dalej, to oprócz tego wygląda nieziemsko. Wykonanie jest naprawdę takie cukiereczki i ciasteczka. Jest to oczywiście firma Vanucci, a litraż mamy od 11 do 14, bo można go zmniejszać i zwiększać. A teraz chodźcie bliżej, zobaczcie sobie, jak to cudeńko wygląda. Oczywiście mamy tutaj odblaski, które sobie biegną gdzieś tam wzdłuż tej torby. Dodatkowo ten materiał tu pod spodem jest karbonowy, znaczy się taki a la karbon, przepraszam, ale wygląda naprawdę designersko. Ta torba jest oczywiście wyposażona w magnesy. Mamy dwa magnesy na samym dole i dwa od spodu. Już Wam zaraz pokazuję. Tylko są mocne. O. Mam nadzieję, że będzie coś widać. Dwa magnesy w torbie, dwa magnesy w takich łapkach na dole. Tak? Czyli mamy przód i tył. Mocujemy ją za pomocą magnesów. Ale tu mamy bak metalowy. Są motocykle. Niestety ja ich nie wymyśliłam, ale takie są, że mają baki plastikowe. I co wtedy zrobić? Można ten taki na pierścień, też jest jakieś rozwiązanie, ale zawsze jest droższe. A można też taką torbę, która ma mocowanie, proszę bardzo, na paseczki. Mamy z przodu nagłówkę ramy. Bardzo fajne, pomocne, oczywiście pełna regulacja. Całe te O, całe te takie zaciski. Tu mamy od spodu taką skórkę ala. One zabezpieczają dodatkowo, jak dochodzi o, pod lakierem, naciągamy, nic nam nie zarysuje, tak? Czyli jakbyśmy zakładali, teraz magnesy słychać, ale zobaczcie, jak to jest zrobione. Czyli ta spinka nie dotyka bezpośrednio baku, tylko miękkiej skórki, więc spokojnie nic się tutaj nie stanie. Jeśli chodzi o tył, taka sama zasada. Zobaczcie, też mamy paseczki, ale są to długie paski z zakończeniem, żeby sobie trochę ułatwić regulację. Więc jeśli nie macie baku metalowego, też nie ma problemu. Jest na to rozwiązanie, jest na to patent. Oprócz tego torba tu u góry, zobaczcie, mamy tu z tej strony mocowanie na rzepa, tak? Tu mamy takie małe, fajne, słodkie klamereczki. Odpinamy zamek laminowany, tak? Dodatkowo tu pod telefon, jak go tu wciskamy, zobaczcie, jest rzep, tak? Czyli wodoodporność naprawdę tutaj powinna sobie dać radę, obojętnie w jakich pogodach. I pod telefon jeszcze dodatkowo możemy tutaj coś schować. Zobaczcie, jest dodatkowo kieszonka. Zamek laminowany. Ale jeśli nie używacie, nie jesteście tak gadżeciarscy jak ja, zawsze możecie to wyrzucić, odpiąć. Oczywiście nie do kosza, bo ja przyjdę i znajdę. Teraz chodźcie, zobaczmy, co jest tu w środku w tej torbie. A, jeszcze taki patencik, zobaczcie. Torbę można, ma takie specjalne, o, tak, na kłódeczkę można zapiąć i w razie czego zostawić na motocyklu. Może Wam ktoś tego nie ukradnie, aczkolwiek ja gwarancji na to nie daję. O, co my mamy w środku? Proszę bardzo. Jest tu pokrowiec oczywiście wodoodporny, taki już jakbyście wjechali w mega ulewę. Bardzo fajnie, że zrobili koloru go widocznego, tak? Nie powiem, jaki oczodajny ten kolor. Vanucci podpisane, materiał bardzo przyjemny, elastyczny, sznureczek na samym końcu, więc powinno pod tą torbę wejść, zaciągnąć i nigdzie Wam się woda nie powinna dostać. Dodatkowo pasek do przewieszenia sobie na ramię, jakoś tam zamocowania. I teraz tak, bardzo ważna rzecz jest to, że tu mamy jedną kieszonkę pod siateczką, dzynksik na klucze i jeszcze tajna kieszonka, którą nie wszyscy tu mogą w pierwszej chwili zobaczyć, ale jest. Tu można sobie jakieś cenniejsze rzeczy schować, zamykana na dwie strony, czyli jedna strona, druga strona, można się w kółko bawić tak tymi gadżeciarskimi rzeczami. I teraz tak, torba sama w sobie, tak jak mówiłam, 11 do 14 litrów, teraz ma ona 11. Żeby ją powiększyć, muszę wykonać też taki myk. Jedziemy, jedziemy.
Więc tak jak mówiłam, otwieramy, otwieramy, powiększamy sobie. Proszę bardzo. Zobaczcie. Jeszcze tu do końca pociągniemy. Czyli robi nam się taka ściana przynajmniej z 8 cm. Widać od środka, jak to wygląda. Pewnie widać. Jest głęboko. Teraz ta półka plus ta półka daje nam 14 litrów. To już naprawdę jest dużo, więc nie powinno być problemu z przewiezieniem czegoś więcej niż tylko portfela, kanapek, czy tam brudnej bielizny po jakimś zlocie motocyklowym. Teraz tak, jak trzymacie jeszcze coś takiego, chcecie, żeby przewieźć, coś takiego, żeby Wam nie latało, proszę bardzo, zobaczcie. Mamy tutaj taką fajną gumkę, dość mocno spina. Jest to dodatkowo fajny gadżet, więc Vanucci, oczywiście Sportivo Racing, dostępny w naszym sklepie internetowym, oczywiście w Warszawach. Przyjeżdżajcie, macajcie, przymierzajcie do swoich motocykli. Zapraszam. Subskrybujcie kanał, polecajcie, udostępniajcie i wbijajcie na Trakt Brzeski 35. Siema.